Nie, to nie jest clickbait, naprawdę trafiłem Neymara Futties w wersji dziewięćdziesiąt dziewięć. Oprócz tego naprawdę co paczkę, co otwieraliśmy, to była jakaś super niesamowita karta. Zresztą wszystko zobaczycie za chwilę. Ja zapraszam was do oglądania. Cytując klasyka, sprawdzam, co tutaj jest ciekawego. Mm. Na razie nic ciekawego. Piłkarz Futties to sobie zrobimy. Oczywiście logowania w okresie przygotowawczym. Nowa era też klasycznie. sto... O, tak jest! Czemu nie widzieli? Kurde, dziewięćdziesiąt dziewięć by dali. Ale właśnie czekałem na tego typu S B C. Kim Min Jae. Idealnie do składu Bayern to Glory wleci. Coś pięknego. Szkoda, że mogli już dać dziewięćdziesiąt dziewięć kartę. Ale i tak super, super, że go dali. I to tyle, ale nie narzekam na content, bo jest Kim Min Jae, którego, którego bardzo chciałem właśnie użyć. Teraz tylko czekać na Kane'a i już w ogóle coś pięknego. Czy tutaj coś dali? Chyba nic. Uuu, Yaya Toure! Patrzcie, ile? Więc siedemset, siedemset koła. dziewięćdziesiąt siedem. No, on wygląda fajnie. Fajnie wygląda w dalszym ciągu. No ale dziewięćdziesiąt siedem to mały, mały overall. Także nie wiem, czy w składzie się, w składzie się załapie. Chyba że ma S O. Nie ma, no to nie wiem, to pomyślimy najwyżej. Ale fajna paczka ogólnie. A teraz kto? Yaya Toure duplikat. No jednak Sokrates, ale też fajna paczka. Uuu, Owarian na duplikacie. <laughs> A, mówiłem, mam nadzieję, że bez duplikatu, a tu wypadł jegomość za pięćset koła na duplikacie. No ciekawe, ciekawy ten dropik, muszę przyznać. Otwieramy. Jest totsik klasyczny. Co jest nie tak? Co jest nie tak z tymi kartami? <laughs> Co chwilę, co chwilę fajna karta, mega dobra karta, ale duplikat, ja nie wiem. Co to są za paczki chore? Jezus, Insigne i Kessie w jednej paczce? No dobra, już nic nie warci, ale... No, musicie przyznać, że to robi wrażenie. Może Neymar duplikat? Jest jakiś... Ja nie mam pytań do tych paczek. Ja po prostu... Ja nie mam pytań, naprawdę. Co jest nie tak?
Ronaldinho. Jakim prawem? Chory, chory, po prostu chory drop. Jakoś mi nie ciągnie do tego trybu. No duplikat. Boże święty, co to jest za dropik? Ja naprawdę <laughs> nie wiem, o co tu chodzi. Czemu każda paczka oddaje na live'ie? Ja bez kitu, o co tu chodzi w ogóle? Ja naprawdę nie wiem, o co chodzi z tym dropem. Jak teraz odda, to normalnie wychodzę. Wychodzę z pokoju. No dobra, Renato dwa miesiące temu by oddało. Dobra, już uspokoiliśmy, uspokoiliśmy emocje. Troszkę chociaż, ale było naprawdę, było gorąco. Słuchajcie, to jest naprawdę niesamowita historia. dziewięćdziesiąta minuta, już doliczony czas gry. Declan Rice daje prowadzenie Arsenalowi. W związku z tym, jeśli taki wynik się utrzyma, to Rice będzie kartą dziewięćdziesiąt dziewięć. Pozycja S O będzie dla niego wskazana moim zdaniem. Dlatego teraz y, symboliczny moment. Mason Mount zrobiony, w razie czego jakby to jednak United wygrało. Ale już chyba nie wygrają, a remis mnie nie zadowala, także mogę już się w sumie pożegnać z tą kartą. Papa Mount. Ważne, że Rice będzie kartą dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy paczkę sto razy osiemdziesiąt dwa plus. Ja tutaj obstawiam dwadzieścia kart specjalnych, teraz każdy przed otwarciem tej paczki przeze mnie obstawia w komentarzu, ile tu będzie. Wiadomo, że jedna, to już mogę wam zaspoilerować. Będzie to Brownhill. I teraz zaczynamy liczenie. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenaście tylko? Chyba że na końcu jeszcze. Jak nie, to lipa. cztery, jedenaście, dobra, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. piętnaście kart specjalnych w takiej paczce. A walkoutów ile? piętnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia walkoutów w takiej paczce. To jest moim zdaniem fatalny wynik, no ale no nic z tym nie poradzimy już, niestety, słaba paczka. Mamy player picka dziewięćdziesiąt cztery plus. Otwieramy go normalnie. jeden z czterech, liczę na kartę dziewięćdziesiąt dziewięć, jakąkolwiek, której nie mam. Nie Donnarumma, nie Neymar dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko ktoś inny. Ale lipa. O rany, Insigne i Ruben Neves to w każdej paczce lecą. Mertens akurat nie. Di Natale ile? sto dziewięćdziesiąt? No sto, sto dwadzieścia Di Natale, także mega słabo. Paczka sto razy osiemdziesiąt dwa plus u Krystiana. Zobaczymy, co u niego wypadnie. Nie skipujemy, obejrzmy sobie, to będzie Barella. O Boże, serio? Najlepszy to w tej paczce to Di Lorenzo? Naprawdę? No zobaczymy, co w środku, bo... O kurde! <laughs> Znaczy widzę, że duplikaty są, ale wygląda to naprawdę absurdalnie. Trzy karty specjalne tutaj. Zobaczymy, ile na duplikatach specjalnych. Okej, tu cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
To są, to jest kpina. To jest kpina. dziewięć kart specjalnych w takiej paczce ze stoma zawodnikami. To jakiś żart, prawda? Ja nie wiem, to jest moim zdaniem jakieś nieporozumienie. No to teraz zróbmy sobie małe podsumowanko dzisiejszych trafów. Trafione tak. Neymar, do tego Declan Rice zapewnił sobie sam upgrade, do tego trafiony Yaya Toure, do tego <laughs> jeszcze tutaj też niesamowite karty, Ovarian raz trafiony, mm, raz trafiony Schweinsteiger, Gomez trafiony, Griezmann, Ronaldinho, Forlan to już takie mniej, mniej znaczące karty. No naprawdę działo się dużo, no i Mbappe też trafiłem duplikat, już go jednego przepaliłem. Niesamowity drop dalej trwa, wiadomo. Trzy tygodnie będziemy mieli nową gierkę, także ja zachęcam do zasubskrybowania kanału, bo od razu jak ruszy nowa gra, no to startujemy z mega contentem, także dzięki za oglądanie, łapeczka w górę i do usłyszenia w następnym odcinku. Siemanko, cześć!